Trzynasta kolejka nie przyniosła szczęścia piłkarzom czwartoligowej Victorii, którzy w sobotę dwudziestego trzeciego października grali o przełamanie w Piaskach. Podobnie jak w ostatnich meczach, do przerwy wynik wydawał się być sprawą otwartą, lecz w drugiej odsłonie ostrzeszowianie całkowicie polegli przed swoim rywalem. Z początkiem pierwszej odsłony mecz miał wyrównany przebieg, ale to gospodarze otworzyli wynik pojedynku o przysłowiowe sześć punktów. Już w dwunastej minucie po zagraniu ręką przez Roberta Skrobacza arbiter wskazał na wapno, a okazję wykorzystał Jakub Rerak. Dziesięć minut później arbiter ponownie zmuszony był do podjęcia takiej samej decyzji, kiedy to faulowany był Marek Szymanowski. Jedenastkę na wyrównującą bramkę zamienił Michał Mazurek. Dalsze fragmenty to wzajemne ataki obu stron, które często przerywał porywisty wiatr. Na piętnastominutową przerwę drużyny schodziły przy stanie jeden do jednego. Druga połowa rozpoczęła się lepiej dla zespołu Michała Giecza. W pięćdziesiątej czwartej minucie kibice byli świadkami kolejnego rzutu karnego, a drugiego dla Victorii, gdy w szesnastce padł Kornel Skorzybut. Na listę strzelców ponownie wpisał się Mazurek i ostrzeszowianie prowadzili dwa do jednego. Wydawało się, że teraz będzie już tylko lepiej, ale dramat gości nastąpił w kolejnych fragmentach. W sześćdziesiątej minucie po wymianie podań w polu karnym na strzał zdecydował się Piotr Sarbinowski, uderzając w długi róg bramki na dwa do dwóch. Pięć minut później Damian Grądowy znów musiał wyciągać futbolówkę z siatki po celnym trafieniu Szymona Słomy. Zawodnicy Korony szli jak burza, wskutek czego w sześćdziesiątej dziewiątej minucie było już po meczu. Wynik spotkania na cztery do dwóch ustalił Jakub Nowak, który wyszedł sam na sam z golkiperem Victorii i nie dał mu żadnych szans w tym pojedynku.
No trudno po takim meczu coś pozytywnego powiedzieć, bo e, zaczynamy naprawdę fajnie drugą połowę, strzelamy na dwa jeden i w pewnym momencie zaczynamy dziwne jakieś sytuacje wymyśleć na boisku, tak? Gdzieś bramki strzelamy praktycznie sobie sami, no musimy w końcu sobie coś chyba powiedzieć w tej szatni, bo zaczyna już mnie to osobiście denerwować, bo liga nam powoli ucieknie, tak?
Bo ja wiedziałem, że to będzie ciężki mecz, że, że Ostrzeszów dysponuje tutaj bardzo doświadczonymi zawodnikami z przodu i trzeba tutaj się tego obawiać i no też pokazali tutaj w tych sytuacjach, gdzie, gdzie te karne zrobiliśmy, że, że no, no, no mają doświadczonych chłopaków i potrafią gdzieś takie sytuacje właśnie wykorzystywać, nasze błędy.
Jak zdradził Radosław Dolata, atmosfera w szatni daleka jest od ideału. Nie ma się co dziwić, bo była to szósta porażka z rzędu. Po trzynastej kolejce ostrzeszowianie zajmują przedostatnią pozycję w tabeli czwartej ligi. Bilans bramkowy również nie prezentuje się najlepiej. Podopieczni Michała Giecza stracili do tej pory trzydzieści trzy bramki, a strzelili ich czternaście. Problemem klubu jest wąska kadra, kontuzje i pauzy za kartki. Przykładowo w Piaskach trener na ławce miał do dyspozycji tylko jednego zawodnika z seniorów, a resztę stanowili juniorzy.
Ja uważam, że zmian nie powinno tu być, tylko my się musimy za, konkretnie za jaja chwycić, za przeproszeniem i, i grać teraz o trzy punkty w następnym meczu.
W najbliższą sobotę o godzinie dwunastej Wiktoria na swoim stadionie zagra z Kotwicą Kórnik.